Siema! Jest nie najgorzej. Po poprzednich szkoleniach nawet temu słabiakowi sypnęło koprem pod nosem. Nielicznym udało się awansować poziom wyżej. Skuszeni nieśmiertelną chwałą i kobietami spowodowali, że bolał mnie brzuszek ze śmiechu.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Komentarze na dziś to... A dzisiaj kurewsko zarośnięty pirat, w którego brodzie znaleźlibyście skamieliny pradawnych paproci z ery mezozoiku. Gangplank. Siadajcie na pokład, będziemy się uczyć, kurwa, abordażu. Na psychikę wrogów. Zanim zaczniemy, musicie wiedzieć, że bycie piratem oznacza rabowanie okolicznych statków kupieckich, sianie postrachu, posiadanie kłębiastych włosów na klacie, brody, która mogłaby posłużyć za schron atomowy, ewentualnie przechowalnia resztek jedzenia na później, a nie kurwa nielegalne pobieranie gierek z komiku. Tak więc jeżeli jeszcze nie jesteście zawadiaką, jak ja, to musicie się jeszcze wiele nauczyć.
To znaczy, że będę taki jak ty?
Pojebało cię kurwa? Nie ma na to szans! Zanim zaczniecie grać, poćwiczcie przed lustrem kilka klawych pirackich tekstów. Możecie je stosować nie tylko w grze, ale i na co dzień, gdy coś was zdenerwuje. Na przykład, gdy z przyry dostaliście 4 mniej, a kolega z ławki 4, chociaż wy umieliście, a on nie. No dobra, kurwa, to jesteście wtedy debilami, ale nie o to mi chodziło. Krzyknijcie wtedy na całą klasę: Arr, zawiśniesz na rei! Albo po prostu podpierdol go pani. Nikt nie może być lepszy od ciebie. Na co dzień noś opaskę na oko, nie tylko żeby przyciągnąć uwagę samic i żeby ludzie wiedzieli, że mają do czynienia z prawdziwym zawadiackim bandytą, ale także po to, żeby... Dobra kurwa, te dwa powody starczą. Żebyście sobie przypadkiem nie zrobili krzywdy, słabiaki, i objaśnię wam, jakie umiejętności ma Gangplank. Pokrótce. Q. Strzał z giwery. Zajebiste. W. Dojedzenie resztek mięsa ze swojej brody. Zbawienne na tyle, że Gangplank pochłonięty pysznościami potrafi nawet nie zwrócić uwagi na to, że jest obecnie ogłuszony albo uwięziony. Dodatkowo odnawia nasze siły witalne, czyli potocznie kurwa hapsy. E. No spoko. R. Pierdolone bombardowanie. Dużym plusem jest to, że możemy go używać na całej mapie. Gangplank to na tyle uniwersalna postać, że można nią grać nawet na midzie, ale my idziemy nią na topa. Już tłumaczę dlaczego. Jeżeli jesteśmy na topie, to jesteśmy wyżej, racja? I nie chodzi tu tylko o stopień ewolucji i to, że reszta w porównaniu do nas to jakieś pierdolone pariasy. Jeżeli jesteśmy wyżej i użyjemy naszego ulta, to kule będą nabierały większej prędkości dzięki przyspieszeniu. Podstawówka, kurwa. Nie wiem, czemu tylko ja na to wpadłem.
Samo sianie postrachu jest banalnie proste. Nakurwiacie wszystko, co się rusza ze swojej spluwy, ciachając to co jakiś czas maczetą. Jeżeli wejdzie wam krytyk, to dziękujcie kurwa nordyckim bogom, bo krytyka jest potrzebna i zabiera więcej nędznego życia przeciwnikom niż przeciętny atak. Stosujemy build na tak zwanego zawadiakę. To moja autorska nazwa. Nie pieprzymy się w jakieś tank buildy. Musimy mieć pierdolnięcie. Jeb, jeden strzał i koleś do piachu.
A czy wcześniej nie mówiłeś czasem, żeby nie kupować przedmiotów?
Morda, nic kurwa takiego nie pamiętam. Poza tym mamy tyle zgrabionego złota i innych pierdół, że trzeba je jakoś wykorzystać, a od kobiet i tak nie możemy się opędzić. Tak, alkoholu też mamy pod dostatkiem, nawet wcieramy sobie codziennie prozdrowotnie rum w klatę. I gałki oczne też, żeby lepiej widzieć. Jak przeciwnik ginie w męce od rany postrzałowej w płuco. Na dzisiaj to wszystko. Odmaszerować!